Czemu on wcześniej odpalił? Dzień dobry. Uwaga, ruszam z iłem. Moje pierwsze wrażenie. Dwuja, jedziemy. Jeszcze jedzie. Już nie jedzie. Jedzie. Kurwa mać. Ale zajebisty pojazd. Tylko wolałbym, żeby jechał normalnie. I myślę, że z BM-eczką, 3-litrowym dieslem w automacie będzie całkiem przyjemnie. I jeszcze trzeba zrobić tak, żebym się tutaj mieścił. A jak już się tutaj będę mieścił i będzie jechał normalnie, to ja będę zachwycony. Driftujemy. Jeszcze jedno kółeczko! Jeździ, patrzcie, jak jeździ. Dobra, odstawiamy dziada. Na razie tyle mi wystarczy. Kozaczek, naprawdę kozaczek. Mnie się już podoba, ja już mam gębę naokoło uśmiechniętą. Gdzie go stawiać? Ten dźwięk też jest fajny. Starczy tego.
Koniec zabawy. <laughs> Kur, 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 kur.
Mistrzostwo świata.
Mówiłem, że to jest dobra dziabka, nie? Że to jest kukuruźnik.
Zajebiste, tylko muszę zrobić tak, żebym nie siedział zwinięty w kulkę. Będzie dobrze.
Dobry kukuruźnik.